Witamy Was w kolejnym odcinku na kanale Ranczo Kaszebe. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jakie zmiany z-, za-, zaszły na naszym rancho. Musieliśmy małe przemeblowanko zrobić z końmi. Na miejscu Deksy jest ta oto dama, już ją znacie, Hałdynka. Na miejscu Hałdynki jest Deksa. A co było tym spowodowane? Spowodowane tym było to, że przyjechało do nas kilkoro nowych mieszkańców. Może zacznę od od, od, od yy, nieparzystokopytnych. Dobra, po kolei. Przyjechała do nas kucka Kasi, którą widzieliście już na zdjęciach. Już niebawem ma przyjść na świat od niej źrebaczek. Czekamy na to. Codziennie chodzimy, oglądamy ją, patrzymy, czy nic się nie dzieje niepokojącego, czy już się nie szykuje ten czas, żeby być cały czas przy niej na bieżąco, w razie czego, żeby, żeby pomóc, czy, czy ten. I kolejnym nowym zwierzęciem na naszym ranczu jest nasza kuska. Miała, o, pokażę ją, pokaż się kuska. O, taka jesteś ładna. Kuska nasza. Nasza kuska się nazywa Lukrecja. Był z nią też kolega, ale strasznie śmierdział i no niestety siłą rzeczy pojechał do innego domku. Oddaliśmy go w dobre ręce. Naprawdę w dobre ręce. Ma tam mnóstwo koleżanek. Także... No i też jest z nami jeszcze jeden nowy zwierz. Jest to świnka getyńska, którą widzieliście na zdjęciach. Za dnia wam później pokażę. Może lepiej, jak ją widać, może teraz słabo widać, tylko słuchać jak ona chrumka. Króliczek był. Także tyle zmian, jeżeli chodzi o, o Ranczo Kaszebe. Wiadomo, u nas co rusz się zwierzęta zmieniają. No, ciekawska Deksa już tutaj patrzy, co by tutaj zrobić, gdzie by kogoś może delikatnie musnąć. Jest taka, ona nie gryzie, tylko po prostu tak lubi się mocno bawić. Jest taki mocno za-, zaczepnym koniem, jak się wchodzi do niej i, i ten. I no dziś u nas spadł śnieg. Z tego co mi wiadomo, to u, u kolegi z Kościerzyny też był śnieg. Także no już pomału szykujemy się, szykujemy się do zimy. Chcemy, chcemy kuligować ostro, także mamy sanie, mamy sprzęt, troszeczkę to podreperować raz, dwa, żeby to elegancko działało, sprawiało swoje funkcje, jakie ma.
I będziemy, będziemy robić kuliki. Na razie będzie w, w zaprzęgu chodziła sama hałdynka. W międzyczasie w wolnych chwilach będziemy przyuczali. Przyuczali tą tą panią, znaczy się przyuczali, no przypominali to, co było w zeszłym roku, bo w zeszłym roku już bez problemu, zanim jeszcze przyjęła siodło, to, to bez problemu przyjęła śle i chodziła tak jak, tak jakby zawsze miała śle. No w tym roku troszeczkę, troszeczkę zbyt szybko narzuciłem tempo, no i no i niestety, niestety troszeczkę głupiała, wariowała. Także musimy zacząć wszystko od nowa, żeby wszystko było tak, jak się należy, żeby ją nauczyć tego spokoju i potem będzie zaprzęgła razem z hałdyną do jednego zaprzęgu. Również chcę w tym roku popróbować pomalutku, ale to tutaj, to tutaj prywatnie na, dla siebie tego oto kawalera, żeby już też się nauczył pomalutku jedną parę małych saneczek i żeby se pomalutku chodził, najpierw oponka. No wiadomo, tak jak, tak jak to powinno przebiegać, wszystko kolejnymi etapami będzie przebiegało i u niego, i u Deksy, żeby przede wszystkim nie, nie narobić, jak to się mówi, diabła, ani przede wszystkim krzywdy, nie? Tego, tego byśmy nie chcieli. No a na tą panią czekamy. Lada moment tu się ma coś pojawić. U tej pięknej, pięknie umaszczonej kucki. Pokaż się, Kasi. Kasi. Kasi również przyjechała do nas od Dominika. Bardzo fajny, fajny i przyjazny kucyk. Może mimo tego, że teraz wam tu pokazuję, może jednak nie widać, o tyle ile widać wam za, za dnia nagram, ale jest bardzo sympatycznym kucykiem. Lubi, lubi pieszczoty, lubi być głaskana, przytulana, szczotkowana. A w dowód wdzięczności odwdzięcza się tym, że jest bardzo grzeczna i liże ludzi. Także naprawdę bardzo miły, sympatyczny konik. Zobaczymy, jak będzie się, się zachowywała. Zachowywała w siodełku. Pokaż się, Kasi. Tak, piękny pysio masz. Także to by było na tyle. Zapraszamy do nas na Ranczo Kaszebe. Już niebawem choineczki będą, także zostańcie z nami, subskrybujcie nasz kanał. Taki krótki, szybki odcinek dla Was. Cześć! Na kanale Ranczo Kaszebe koniki wyprowadzamy dzisiaj na dwór. Kasi, Deksa, chodź.
Chodź. Chodź do psa.
It's everywhere I look, from Las Vegas to right here, under your dresser, right by your ear. It's creeping in sweetly, it's definitely here. There's nothing more deadly than a slow growing fear. Life was full and fruitful, and you could take a real bite. The juice pouring well over your skin's delight. But the shadow it grows and takes the depth away, leaving broken down pieces to this priceless ballet. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the deeper down. If we build all those bridges, don't watch them thin down to dust, or blow them voluntarily out of constant trust. The clock is ticking, its last couple of ticks, and there won't be a party with weather in frocks. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. Heading deep down, we're sliding without noticing our own decline. Heading deep down, we're hanging on to sweet nothing's left behind. Deeper down. Deeper down, down, deeper down, yeah. If we build all those bridges, don't watch them thin down to dust, or blow them voluntarily out of constant trust. The clock is ticking, its last couple of ticks, and there won't be a party with weather in frocks. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. We are all plunging straight towards our own decline. Without noticing, we slide down, deeper down. The shadow grows without ever slowing down. We are heading straight into the fade out line. Deeper down.
Heja, heja. Heja, Jaskir. Heja.
It's everywhere I look, from Las Vegas to right here, under your dresser, right by your ear. It's creeping in sweetly, it's definitely here. There's nothing more deadly than a slow growing fear. Life was full and fruitful, and you could take a real bite. The juice pouring well over your skin's delight. But the shadow it grows and takes the depth away, leaving broken down pieces to this priceless ballet. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the deeper down. If we build all those bridges, don't watch them thin down to dust, or blow them voluntarily out of constant trust. The clock is ticking, its last couple of ticks, and there won't be a party with weather in frocks. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. Heading deep down, we're sliding without noticing our own decline. Heading deep down, we're hanging on to sweet nothing's left behind. Deeper down, deeper down, down, deeper down, yeah. If we build all those bridges, don't watch them thin down to dust, or blow them voluntarily out of constant trust. The clock is ticking, its last couple of ticks, and there won't be a party with weather in frocks. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. We are all plunging straight towards our own decline. Without noticing, we slide down, deeper down. The shadow grows without ever slowing down. We are heading straight into the fade out line. Deeper down.
No i to działa.
Nie trochę w błocie.
It's everywhere I look, from Las Vegas to right here, under your dresser, right by your ear. It's creeping in sweetly, it's definitely here. There's nothing more deadly than a slow growing fear. Life was full and fruitful, and you could take a real bite. The juice pouring well over your skin's delight. But the shadow it grows and takes the depth away, leaving broken down pieces to this priceless ballet. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the deeper down. If we build all those bridges, don't watch them thin down to dust, or blow them voluntarily out of constant trust. The clock is ticking, its last couple of ticks, and there won't be a party with weather in frocks. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into.